Dzieciak kontra Kot. Ostatni sprawiedliwy.
Mm. No.
Rekrucie, te z posypką są zarezerwowane dla dowódców.
Policja? Niech szybko ktoś tu przyjedzie!
Pani Manson, proszę wyłączyć radio, zakłóca pani wykonywanie policyjnych obowiązków.
Ha! Policyjne obowiązki akurat! Na pewno stoicie pod marketem i zapychacie się pączkami!
Jesteśmy głodni.
Macie pojawić się tu natychmiast, bo zadzwonię po straż pożarną albo po komandosów!
No, jedziemy.
<laughs> Galaretka, pychota. Tu wóz dwanaście. Wzywam wsparcie na dziesięć pięć, albo na pięć dziesięć, albo coś w tym stylu.
Ten kod oznacza, że uzbrojony koala trzyma arbuzy jako zakładników. Uff, spokojnie. To dziesięć B I K. Kolejne wezwanie z serii Młody Burton Burger i jego kot.
Co jest? Sierżancie Huffleman, co się stało?
Nie widać, co się stało? Widzisz mój ogród? Niech w końcu zamkną tych łobuzów w areszcie!
Co? Kup!
Tato, to nie ja!
Dobrze, chłopcy, co tu się stało?
To naprawdę była nasza wina. Zaatakowali
Chwila, chwila! Nie wszyscy naraz!
Kot mojej siostry wcale nie jest kotem. Jest straszliwym kosmitą, który chce zawładnąć ziemią. Musicie mi uwierzyć.
Kup? Panowie policjanci wcale nie pytali o kota.
Denis, ty jesteś normalny. Oszczędź nam bajek i powiedz, co tu się stało.
Skoro pan nalega, Kup pomagał mi rozwieźć gazety. A oprócz nas nie było nikogo na całej planecie.
Te ulotki na pewno przekonają mieszkańców, że wcale nie mam fioła oraz że kot Mili jest kosmitą.
Sam nie wiem. To jest sprzeczne z kodeksem roznosiciela gazet.
Ach tak. A co twój kodeks radzi na temat y, inwazji kosmitów?
Kup i ja wkrótce odkryliśmy, że wcale nie byliśmy sami.
Co to było?
Pośpieszmy się!
Co jest? Co to było? No jasne, mamy towarzystwo.
Litości! Długo mam jeszcze słuchać tych bredni? Trzeba ich zamknąć w kiciu i wyrzucić klucz!
Do rzeczy, Denis.
Jasne, mgła była tak gęsta, że nie widziałem nawet swoich dłoni, a gdzieś w pobliżu czaiło się zło.
Cześć, chłopcy!
Dzień dobry, panie Cipowski!
Dzień dobry, panie Cipowski!
O, no, może i nie samo zło.
Przez chwilę myślałam, że... Boję się! Zamiast rozwozić gazety, lepiej otwórz kiosk w swoim domu!
Nie, złożyłem przysięgę, że będę dostarczał gazety mimo deszczu, śniegu i potworów. To sprawa honorowa.
Tutaj czai się coś złego i nie chcę, żeby mieszkańcy dostali gazetę. Denis, szybciej! Zaraz nas dopadnie! Chciałbym kup, ale nic nie widzę! Niedobrze! Denis!
Trzymaj się, Kup!
Widzisz, chciałem cię ostrzec. Miałem rację. To inwazja kotów kosmitów.
To już po nas. Oby to byli dobrzy kosmici.
Łapy przy sobie, ty umundurowany tchórzu!
Denis, jesteś pewien, że to zdarzyło się naprawdę?
No jasne, komando z kapitana Kamyka nigdy nie kłamie.
Tak, poza tą częścią, w której zrobiłeś ze mnie tchórza.
Słuchajcie, to były fantazje maminsynków, a my znamy prawdę. Dawaj, Harley!
Ha, tak, mamy dowody. Teraz zobaczycie całą prawdę.
Jestem Dżo, wielki wasz król! Padnijcie przede mną na kolana, wy nędzne kręgowce! Uuu, masz to?
Jasne, brachu. Nakręćmy scenę, w której Joe walczy z wielkim wróblem. To znaczy z nikczemnym, skrzydlatym kosmitą! O! A co to? O?
Hej, widzisz to? Jako pierwszy na świecie przeczytam dzisiejsze komiksy. Chyba ktoś chciał mnie wyprzedzić. Oj!
Obcy!
Czy was pogięło?
A co potem?
A, do rzeczy!
To coś zaatakowało wszystkie gazety na ulicy, a potem...
Nie zjadło w całości! I rozjedzie nas tirem!
Jakim tirem?
Bójda.
Sami zobaczcie!
Uciekaliśmy, ale na marne.
Harley! To musi być inwazja obcych! Super odlot!
Super odlot!
Zabierzemy cię do naszych władców!
A mama jeszcze śpi. Byliśmy tam, w miejscu katastrofy statku kosmicznego.
Pewnie spytacie, czy powitali nas przyjaźnie i zabrali na przejażdżkę w odległe galaktyki.
Nie! Wysłali wojowniczego potwora, by nas dopadł!
<sighs>
Witamy cię, kosmito! Gdzie on jest?
To straszne nagranie. To nasz dowód.
Ja na tym nagraniu widzę tylko bandę krzyczących dzieciaków.
Ja panom powiem, co się stało.
I chcemy usłyszeć prawdę.
Dobrze, ale czy ją zniesiecie?
Trzymaj się faktów. Ani słowa o kocie.
Tu nie chodzi o kota.
O.
Tu chodzi o geniusza zła, kociego mega złoczyńcę. Przedostałem się do kryjówki złego doktora Kota. I tylko ja mogłem powstrzymać go przed przejęciem kontroli nad światem. <laughs> Agent Kup nie pokrzyżuje moich nikczemnych planów. Próbuję zbudować nastrój. <laughs> Moi koci wojownicy opanowują ziemię i zniewalają swoich panów. A? Wkrótce cały świat będzie należał tylko do mnie! <laughs> Agent Kup, nie daruję ci tego, ty mały łysy szkodniku!
Nikt nie będzie tak traktować doktora Kota.
Mili! Dzięki, Mili. Twoja pomoc bardzo się przydała.
Oddawaj plany!
Gaz do dechy, D. Już niedługo cały świat pozna prawdziwe oblicze doktora Kota. On nas goni!
Oj. O, wybacz, zły przycisk. A masz!
Spokój, złoczyńco! Najpierw pasy. Ha! Trzeba było je za... To już po nas. Nie tak szybko!
Cześć, Kup! Możemy tu pokopać? Robimy casting dla dżdżownic.
E, Denis, skacz!
Tak, wszystko nam wyjaśniłeś, synu.
To koniec? Moja rola ograniczyła się do obgryzania paznokci?
Ty w swojej historii zrobiłeś ze mnie mazgaja.
Wasze historie są do niczego.
Haha, a w naszej opowieści był tir.
Chwila. Całe osiedle wygląda jak śmietnik tylko dlatego, że grupa dziesięciolatków chciała ocalić świat przed okrutnym kotkiem. Chyba zanadto puściliście wodze fantazji.
Tym razem dostaniecie pouczenie i mandat za nieprawidłowe parkowanie zamiatarki.
Widział ktoś zamiatarkę? Nie zaciągnąłem hamulca, gdy poszedłem na siusiu. Powiedziałem zamiatarka? Chodziło o motorower.
To wszystko? Te dzieciaki to młodociani przestępcy! Rozrzucają papierki, terroryzują biedne krasnale i bezbronne dżdżownice!
Spokojnie, pani Manson, nic się nie dzieje. Proponuję, żeby wszyscy się rozeszli.
Dobry pomysł. Kup musi jeszcze posklejać parę krasnali.
Dobrze. Musimy odzyskać plany doktora Kota. Próbujemy jutro?
Pewnie.
Jasne! Umiecie tylko jeść pączki! Trzeba było od razu wezwać wojsko!
Nadal nie wiem, co się stało.
Pańkort, szkoda czasu. Tutaj nigdy nic nie ma sensu.